Cześć, dzień dobry, witajcie w środę o poranku. To chyba środa, chyba się nie pomyliłem. E, taka krótka wstawka magnetycznego, magnetycznego, zanim pójdę do pracy. Mm. Tutaj mam ten dysk już przygotowany, kieszonkę także. E, sobie zaraz tutaj e, zapakuję to, ten dysk do tej kieszonki i zobaczymy, e, czy tam dane są, czy, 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 czy wszystko jest ok. Na biurku mam z powrotem ten e, komputer stacjonarny, no będę go czyścił i, i tutaj e, wkładamy dysk, jeszcze zadzwonię do klienta, żeby się upewnić, czy chce taką operację tutaj, bo już miałem zadzwonić, ale to się troszkę przedłużało i w końcu nie zadzwoniłem. Zerknę tam jeszcze do tego telefonu, co to, bo to właśnie tego klienta z tym komputerem. No, klient chciał, żeby ten komputer no, zrobić na cacy, no to będziemy robić na tacy. Tak, w tym tygodniu spodziewam się jeszcze zestawu komputerowego, to znaczy do składania podzespołów z, zamówionych na jednym z pasażów handlowych, jeżeli chodzi o platformy zakupowe właściwie takich elementów. Klientka zamówiła u mnie komputer taki biurowo, do biura, do grania, taki pośredni, za niewygórowaną cenę. Cały zestaw oczywiście przyjdzie, przyjdą podzespoły wraz, wraz z obudową, monitorem, klawiaturą, cały, cały, cały zestaw będziemy to składać. Mam nadzieję, że wyrobią się.